Moja pierwsza płyta reggae, jaką w życiu usłyszałem. Catch a Fire, The Wailers. Bardzo duża psychodela. To jest Dark Side of the Moon. Pierwsze tłoczenie sprzed 40 lat. No czuję się bardzo dobrze teraz.
Dlaczego nie zagrali we Wrocławiu?
Bo jeszcze nie umiałem organizować wtedy koncertów. Chyba. Woodkid. Nie było go we Wrocławiu. Pracujemy nad tym.
Jak dużo tego robicie?
W zależności od sezonu. Jesień 18 koncertów, wiosna 10 koncertów. Lato cały czas. Easy Star All Star. Rewelacja. Gorillaz.
Mam ci pomóc?
Tak, bardzo proszę. Nie wiem, czy pan kiedyś otwierał płytę, ale jest to bardzo fajne uczucie.
Zróbcie to, Lektarski.
Premiera. Tej nie muszę odsłuchiwać, to jest zespół Hey.
Co to jest?
Zespół z Wrocławia.
Co to za brzmienie?
Jazz.
Po czym rozpoznajesz brzmienie Wrocławia?
Po zapachu.
Jakie to nazwiska?
Luke. Natalia Grosiak. Natalia Lubrano. Asia Kwaśnik. Milupa. Naczynia połączone. Czaga. Mikstura. Ocean. Synaptina.